Czary z gitary. Hello, hello, witam wszystkich bardzo serdecznie. 11. odcinek Czarów z gitary z serii Uderzenia gitarowe. Tak, moi drodzy, to już 11. odcinek. Dzisiaj chciałem Wam pokazać jeszcze inne ciekawe uderzenie, a konkretnie w zasadzie efekt perkusyjny, ponieważ chodzi o stuknięcie kciukiem w pudło. Niewiele osób z tego korzysta, a jeśli chcesz urozmaicić swoje granie akordami, swoje uderzenia prawą ręką, jest to świetny sposób, żeby z gitary zrobić perkusistę. Ja pokazywałem już sporo różnych uderzeń, pokazywałem różnego rodzaju czaknięcia, uderzenia kciukiem w struny, ale uderzenie kciukiem w pudło jeszcze nie pokazywałem. I dzisiaj chcę Wam pokazać bardzo fajne uderzenie, które połączę z takim schematem, który pokazywałem chyba dwa odcinki wcześniej, jako uderzenie do salsy. Tam graliśmy sobie takie uderzenie fajne graliśmy. I teraz posłuchajcie, jak to może zabrzmieć ze stukaniem. Sami widzicie, że może to zabrzmieć całkiem ciekawie, zwłaszcza że zagrałem to w tej chwili no, takim umiarkowanym, powiedzmy sobie, tempie. Oczywiście można to zagrać szybciej, wtedy będzie jeszcze bardziej efektownie. A tak naprawdę chodzi o to, żebyście nauczyli się tego ruchu, bo jest to bardzo ciekawe uderzenie, które daje nam taki mocny basowy dźwięk. Im bliżej mostka uderzamy, tym bardziej basowo powinno to zabrzmieć na waszej gitarze. A więc zaczynajmy. Kochani, początek jest taki sam, jak był w uderzeniu do salsy, czyli jeszcze raz powoli. Down, down, up, chuck. To jest to czaknięcie, które pokazywałem z wypuszczeniem tych dwóch palców i ze stłumieniem strun. Jeszcze raz. Down, down, up, chuck. Down, down, up, chuck. Po czaknięciu oczywiście mamy dłoń tak wyprostowaną, więc jest uderzenie w górę, w dół i kciukiem do góry. Czyli po czaknięciu jest up, down, up. Połowa uderzenia, więc wygląda tak. Down, down, up, chuck, up, down, up. Na stłumionych strunach posłuchajcie i popatrzcie.
Oczywiście uderzenie do końca, znaczy uderzenie do góry jest kciukiem to ostatnie na końcu. Jeszcze raz down, down, up, chuck. Up pierwszym palcem, down, up, zwyczajne down, up jest na końcu. Jeszcze raz down, down, up, chuck, up, down, up. I teraz przechodzimy do stukania po tej połowie. Kochani, sam element stukania wykorzystuję tak jak w większości moich uderzeń, zwróćcie uwagę, obrót dłoni wokół własnej osi. To jest ten ruch, to nie jest naparzanie całym przedramieniem, to jest bardzo ważne, bo nie o to chodzi. To jest takie uderzenie. Chciałem przypomnieć, że tak naprawdę uderza cała ta płaszczyzna kciuka. Tutaj macie kosteczkę, tutaj macie kosteczkę. Dlatego jak uderzycie w ten sposób na płask, to będzie takie fajne uderzenie, dosyć basowe, tak? Uwaga, nie chodzi o coś takiego, tak? Kiedy tutaj sam kciuczek jakąś tą miękką poduszeczką uderza, bo to jest bez sensu. Tylko chodzi o obrót ręki i uderzenie w celu uzyskania takiego właśnie efektu. Nawet zobaczcie, jak przykręcę zupełnie pogłos, to zobaczcie, słychać to uderzenie bardzo wyraźnie, tak? Czyli to nie ma być coś takiego, jakieś takie pitu-pitu, ani paznokciem, tylko to ma być uderzenie z obrotu dłoni. I teraz, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o to uderzenie, oczywiście po uderzeniu dłoń jest płaska. Zwróćcie uwagę, że moje palce podczas tego uderzenia nie są zaciśnięte, tylko dłoń jest płaska, więc po tym uderzeniu znowu szykuje się uderzenie pierwszym palcem w górę. I jeżeli już mamy uderzyć kilka razy tym kciukiem na końcu, bo mamy zagrać coś takiego, posłuchajcie, to coś takiego dokładnie ma wyjść. Więc jak mamy szybko uderzać tym kciukiem, to nie ma tutaj czasu na to, żeby machać całym przedramieniem, tylko musimy to zrobić tak. Uderzenie kciukiem, pierwszy palec mam gotowy do uderzenia up i z powrotem uderzam down, a kciuk, zobaczcie, jest cały czas tu nad strunami, gotowy do uderzenia znowu. Stuk i up, czyli będzie tak. Stuk, up, down, stuk, up, stuk. Tak? Tak to musi wyglądać, bo w połączeniu z tym, co było wcześniej, będzie w ten sposób.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. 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 I wtedy na raz przypada uderzenie. Więc tak sobie możecie nawet to poćwiczyć. Po prostu wziąć sobie i policzyć na głos. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. Zwróćcie uwagę, za każdym razem jest ten palec tu, w dół, po drugim uderzeniu jest stuk i tylko jeden ruch palca i stuk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. I teraz łączymy to właśnie z tym fragmentem, który był wcześniej, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. Właśnie, jeśli chodzi o ścisłość, to dobrze jest też poćwiczyć stuknięcie razem z uderzeniem. Ja to robię w ten sposób, że razem z tym płaskim uderzeniem płasko kciuka wypuszczam te dwa palce, palce MA. Wtedy mam uderzenie razem ze stuknięciem, ale do tego przygotujcie się następnym razem, bo będę chciał Wam pokazać specjalne uderzenie do tego, trochę może bardziej skomplikowane, ale wykorzystujące w fantastyczny sposób właśnie to stuknięcie. Na razie zapamiętajcie to. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Tak to ma wyjść. Łapiemy sobie zwykły C-dur albo obojętnie jaki chwyt, jaki lubicie i gramy sobie całość. Na razie powoli. A-moll. I z powrotem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. I troszkę szybciej, do tego zmierzaj. Taka, ta, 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 pam. Bardzo fajnie to brzmi. Taka, ta, ta, pa, pam. Bardzo elegancko można tym zakończyć. Możesz też sobie zagrać zwykłe uderzenie do salsy, które Ci pokazywałem. I co drugie uderzenie sobie wprowadzić stuknięcie.
Improwizacja. Może to być na zakończenie jakiegoś Twojego szeregu akordów. Jak widzisz, można się tym doskonale bawić. Miksy i różne inne uderzenia też będę pomału Wam pokazywał, bo pewnie zauważyliście, że nasze uderzenia są coraz bardziej skomplikowane. Łączę w sobie niektóre czaknięcia, niektóre stuknięcia ze sobą i to daje nam naprawdę bardzo dużo możliwości, jeśli chodzi o gitarę klasyczną i granie palcami, dłonią i o uderzenie. To jest bardzo, bardzo szeroki temat na gitarze. Oczywiście niebawem również zahaczymy o uderzenia flamenco, tak, bo one dają niesamowitą biegłość i oczywiście wielkie możliwości do jeszcze większego urozmaicenia Waszego akompaniamentu, jeśli chodzi o uderzenia. A teraz, moi drodzy, już pomału się z Wami żegnam. Jeszcze tylko Wam powiem, żebyście nie zapomnieli ćwiczyć osobno. Najpierw początek, najpierw to, a potem raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. I jak te dwa elementy umiecie osobno, to wtedy próbujcie dopiero. Jeśli nie wiecie, co to jest za czaknięcie, jeszcze raz odsyłam Was do filmu o salsie, to znaczy o uderzeniu do salsy. Takiego uderzenia ja używam, grając salsowate kawałki. Tam macie dokładnie wytłumaczone, jak zrobić to czaknięcie. Polecam również inne filmy na kanale moim na YouTubie. Nie tylko na playliście Czary z gitary, bo tam możecie poznawać różne chwyty, chwyty barowe. Ostatnio wspominałem o chwytach septymowych, jeżeli jest to dla Was tajemnicą. Są tam też czary z gitary na opadnięcie kopary, gdzie systematycznie robimy wielkie przeboje, a aktualnie pracujemy nad Tears in Heaven Erika Claptona, a wielki przebój Lady Gagi już za nami, czyli Shallow. Tak, to też już uczyłem, jak grać, uczyłem też Stinga, a przed nami nowe utwory, tak więc moi drodzy, nic, tylko wiosła w dłoń i do roboty. A ja Was serdecznie pozdrawiam, pan od gitary.